12. kolejka Ligi Fanów. Po bardzo ciężkim meczu z Tartakiem. Ze mną jest zawodnik Slaviku Warszawa, Krzysiek Blankiewicz. Cześć, Krzysiek.
Cześć, cześć.
Krzysiek, początek rundy wiosennej nie jest dla Was najlepszy. Jesteście blisko, ale ciągle czegoś brakuje. Dlaczego tak jest?
No, znaczy w meczach jesteśmy blisko, w tabeli niestety coraz dalej. Kurczę, no nie wiem. Muszę powiedzieć, że to jest trzeci mecz, nie? Trzeci mecz w tym sezonie, to, czy w tej rundzie, to no jeden nam poszedł, myślę, że przyzwoicie, było nas mało, ale udało nam się walczyć remis, a ten dzisiejszy i 2 tygodnie temu, no w obu zaryzykowałem stwierdzenie, że byliśmy lepsi. Chociaż dzisiaj to też ty możesz mieć tutaj coś do powiedzenia, ale kurczę, no wpadały, myślę, szmaty nam, no. Myślę, że dzisiaj straciliśmy 6, chyba 6, no to ze 3 były takie spokojnie do wyciągnięcia, jakieś przebitki, tu się potoczyła po ziemi. No, ale myślę, że naprawdę jest coraz, jeżeli chodzi jak patrzymy na swoją grę, to myślę, że jest coraz lepiej i jak chodzi piła, jak się zgrywamy, to pod tym kątem to jesteśmy zadowoleni. Także na pewno nie, chociaż przegraliśmy, to nie możemy powiedzieć, żebyśmy jakoś byli załamani po meczu.
Tak jest, no muszę przyznać, że rzeczywiście wasza gra jest dużo lepsza niż jesienią. Pamiętam, że jesienią też troszeczkę były te same demony, to znaczy mieliście problem ze skutecznością. Dzisiaj, jako uczestnik meczu, muszę przyznać, że jednak no ciężko się na to czasem patrzyło, jak mieliście takie patelnie, nie trafialiście z tego i chyba myślę, że to zadecydowało.
To prawda, no. To prawda, no.
Słuchaj, jaki macie pomysł na to, żeby to poprawić? No bo umówmy się, ta skuteczność musi być lepsza, dlatego że wy cały czas macie szansę na Puchar Ligi Fanów, chyba że o niego nie walczycie, no bo to pierwsza piątka tam będzie miała awans.
No. No, muszę powiedzieć, że chyba teraz to naszym problemem w tej rundzie jest, że mamy niestabilny skład. Znaczy, że mamy skład na każdy mecz, ale przychodzą troszkę inni ludzie i dzisiaj na przykład już mieliśmy parę takich sytuacji, że wychodziliśmy na jakieś 2 na 2 na 2, 3 na 2 albo nawet 2 na 1 i to ostatnie podanie jakoś nie wchodziło. Więc no tak, na szybko jak miałbym coś powiedzieć, to powiedziałbym, że to taka, no to takie granie na pamięć, nie? I że jak już będziemy grać zawsze w tym samym składzie, to nie trzeba patrzeć, wiadomo gdzie kto jest.
Okej, czyli Slavik się nie poddaje. Krzysiek, może ty teraz powiesz coś o swoich osiągnięciach, no bo jak na razie, no dzisiaj na pewno zapunktowałeś, były asysty, była bodajże bramka. W związku z tym, co możesz powiedzieć na temat swojej postawy indywidualnej? Czy jesteś z siebie zadowolony, czy ten sezon toczy się według scenariusza, którego ty się spodziewałeś przed tym sezonem? Czy też może czegoś brakuje, nie wiem, chciałbyś dobić do 20 bramek, 20 asyst, nie wiem, jakieś masz takie swoje cele?
No, chyba, dobra, może jest jeszcze za wcześnie w rundę, żeby mówić jak jest w ogóle, no właśnie, tak w perspektywie całej rundy, ale
Miałeś?
Powiedziałbym, że dla mnie takim czymś to jest kondycja teraz. To znaczy te dwa poprzednie mecze już gdzieś tak w 30-40 minucie lekko umierałem i to jest chyba dla mnie taki priorytet na teraz. A jeżeli chodzi o dzisiejszy mecz, bo spytałeś też na początku, to bardzo jestem zadowolony z takich przyjęć kierunkowych, bo miałem ze 2 czy 3 takie sytuacje, że udało mi się minąć tam kogoś z was przyjęciem. I no to chyba taki w mojej ocenie u mnie taki to, co mi się dzisiaj udało. No a do poprawienia to kondycja.
Okej, czyli rozumiem, że te trzy pierwsze mecze o tym zapominacie, w sensie wyciągacie wnioski, poprawiacie przygotowanie fizyczne i teraz za tydzień zobaczymy Slavic zwycięski.
No wydaje mi się, że w trzech meczach, w tych trzech meczach mieliśmy też dwie drużyny, z którymi mieliśmy największe problemy w poprzedniej rundzie, czyli wy i Mobilis. No więc teraz właśnie została jeszcze ta jedna drużyna z czołówki i reszta meczy powinna być też łatwiejsza, więc wydaje mi się, że będzie łatwiej.
To czego ci życzyć?
<laughs> Chyba ja to najbardziej asyst bym chciał.
No dobra, to całego morza asyst, bo już z nami graliście, to już nie będziesz mógł z nami przynajmniej asystować. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.